10 dni modlitwy, dzień 10. I baczmy jedni na drugich w celu pobudzenia się do miłości i dobrych uczynków, nie opuszczając wspólnych zebrań naszych, jak to jest u niektórych w zwyczaju, lecz dodając sobie otuchy, a to tym bardziej, im lepiej widzicie, że się ten dzień przybliża. List do Hebrajczyków, rozdział 10, wersety 24 i 25. Biblijna duchowość jest analogowa, a nie cyfrowa. Jest oparta na osobistych, rzeczywistych praktykach między realnymi ludźmi i żywym Bogiem. Rzeczywiste rzeczy są z natury analogowe, a nie wirtualne. Choć Bóg objawiony w Biblii jest niewidoczny dla oczu ludzi, wzywa nas do praktykowania bardzo określonych analogowych czynności wyrażających naszą więź z Nim. Weźmy na przykład nasze uczynki. Praktyczne rzeczy, które czynimy dla Boga i bliźnich, mają zawsze analogowy charakter. Albo pomyślmy o świętowaniu soboty. Obejmuje ono kilka szczególnych analogowych praktyk, takich jak odpoczynek i nabożeństwo. Odpoczywanie od powszedniego trudu i dokonywanie wyborów odzwierciedlających świętość soboty nigdy nie jest wirtualne, zawsze analogowe. Dotyczy to także nabożeństwa we wspólnocie realnych ludzi w przedpołudniowych sobotnich zgromadzeniach. Choć można przyłączyć się do wirtualnego nabożeństwa przez internet, ostatecznie doświadczenie nabożeństwa wypełnia się w analogowym zaangażowaniu i uczestnictwie realnych ludzi w realnych miejscach. Praktyczne i rzeczywiste przejawy dobroci, łaski, przebaczenia, współczucia, podziwu i uwielbienia mają znaczenie jedynie jako doświadczenia analogowe. Żadna wirtualna rzeczywistość nie może zająć miejsca analogowego ludzkiego dotyku, pocałunku, pomocnej dłoni, uścisku pocieszenia, radości fizycznie odczuwanego śmiechu czy zdecydowanego uściśnięcia dłoni na powitanie. Nie można celebrować praktyki umywania nóg czy wieczerzy pańskiej w sposób wirtualny. To, co Jezus ustanowił swoim przykładem, ma być upamiętniane fizycznie w sposób dotykalny i odczuwalny. Także praktyka modlitwy i postu zalecana w Piśmie Świętym jest analogowym dokonaniem w czasie i przestrzeni. Nasza wiara w Boga zawsze ma analogowy wymiar, w którym staje się widoczna. Choć jako ludzie możemy wiele rzeczy robić wirtualnie, nasza więź z Bogiem i wyrażanie naszego duchowego związku z Jezusem nigdy nie może zostać ograniczone do wirtualnej rzeczywistości. Rozważmy wszystkie błogosławieństwa, jakie niesie ze sobą realne, analogowe życie.
Słowo wypowiedziane we właściwym czasie jest jak złote jabłko na srebrnych czaszach. Przypowieści Salomona, rozdział 25, werset 11. Pomocna dłoń niosąca realne wsparcie w potrzebie. Łagodny dotyk mówiący: nie jesteś sam. Wartość ręcznie napisanej kartki czy listu trzymanego w rękach. Okazywanie niezasłużonego przebaczenia i łaski prowadzących do odrodzenia osobistych więzi. Podzielenie się żywnością z głodnymi. Przyjęcie pod dach podróżnych i bezdomnych. Te i inne błogosławieństwa są doświadczane analogowo. Owszem, powinniśmy doceniać zdobycie cyfrowego świata, ale pamiętajmy, że nasza wiara jest i musi pozostać analogowa.
Materiał został zrealizowany przez Ośrodek Radiowo-Telewizyjny Głos Nadziei. Dziękujemy.